Bardzo miło mi powitać Państwa i naszego gościa. Dzisiaj jest nim Artur Gawor, fotograf, nauczyciel fotografii.
Dzień dobry pani.
Dzisiaj rozmawiamy, a właściwie wracamy do naszego tematu rozpoczętego podczas ostatniego spotkania. Rozmawiamy o fotografii telefonem komórkowym.
Tak.
Ja wiem, że nawet w wojsku ten telefon komórkowy jest wykorzystywany do robienia. Czy to prawda? Do robienia zdjęć.
No, słusznie pani zauważyła, bardzo ciekawa, ciekawa sprawa, mianowicie też niedawno się dowiedziałem, że jest specjalna seria w poszczególnych firmach, które produkują telefony komórkowe, również dla wojska, policji, służb specjalnych. Na czym to polega? Jeszcze kilka lat temu spotkałem się z laptopami, które były specjalnie do wojska. Różniły się tym, że na przykład można było ciężkim samochodem przejechać po nim i dalej działał, nie?
Albo zrzucić z drugiego piętra i też działał.
Właśnie. I na, na przykład jeżeli weźmiemy sobie laptopa y, produkowane specjalnie do wojska, one są przystosowane tak, że dużo trudniej się psują przez wilgoć. Nasze telefony takie y, typu smartfon bardzo często ulegają właśnie wilgoci. Ja miałem nawet taki przypadek, że gdzieś tam położyłem y, koło wanny, żona się kąpała, para i tak dalej. Później oczywiście musiałem zaraz pojechać do naprawy, bo coś tam przestało działać. Natomiast te telefony są świetnie uszczelnione w taki sposób, że nawet można pływać pod wodą z nimi. Mało tego, jakieś właśnie uderzenia, upadek w ogóle nie wpływa na ten telefon.
Ale nie wszyscy mamy takie telefony, natomiast wszyscy mamy telefony komórkowe. Mnie interesuje taka rzecz, czy przystępując do zrobienia zdjęcia telefonem komórkowym, czy powinniśmy zadbać o ten telefon, na przykład, nie wiem, wyczyścić obiektyw, bo może tam się zachlapał.
Jakość tych zdjęć, które chcemy uzyskać jak najlepsze, no jest związana z tym, żeby jakąś tam mini kosmetykę utrzymywać. Jeżeli mamy jakiś aparat własny, zawsze dbamy od niego, klapka, że tak powiem, szmatka czy coś. A telefon wsadzamy do kieszeni, na tym się w zasadzie kończy. Trzeba poświęcić się na tyle, że jak zależy nam na zdjęciu, są różne, no nawet taka zwykła szmatka do okularów bardzo jest dobrą rzeczą, kiedy wyczyścimy sobie przed robieniem zdjęć, jeżeli mieliśmy w torebkach go położone, czy tak, zawsze tam jakaś istnieje możliwość, że się zabrudzi. Jeśli chodzi o w ogóle telefony, tutaj na przykład bardzo dużo się zmieniło, nawet nie na przestrzeni dekady, ale, ale paru lat. No dzisiaj już mamy telefony z możliwością manualnego ustawiania przysłony, czasu, ostrości, więc nie ma takiej sytuacji już, że one są mało podobne albo tak, tak, w taki sposób za, skonstruowane, że musimy liczyć się tylko z technologiami. Możemy sami już wpływać na ten obraz w jakiś tam sposób.
Takie małe aparaty fotograficzne zaklęte w telefonie, prawda?
Tak jest. I co chciałem powiedzieć ciekawego, że w fotografii zawodowej Aparat telefoniczny typu smartfon ma swoje miejsce. To już nie jest tak, że to jest jeden z możliwości fotografowania, tylko on ma swoje zdjęcie. Kiedyś użyłem w roz-, prywatnej rozmowie z panią tego określenia przez dziurkę od klucza. <laughs> Pytała się pani, co to znaczy, nie? Więc ja dosyć dużo takich zdjęć mam, które można nazwać przez dziurkę od klucza. Owego czasu, jak mieszkałem w U S A, to była taka sytuacja, że no, miałem piękny aparat, obiektyw, torba, tego, jak to wszystko zacząłem wyciągać, bo tam coś się zaczęło dziać, to już tam ktoś się darł, jakaś pani krzyczała, no pictures, no pictures, nie? No, a tutaj mamy tą możliwość, że wyciągamy sobie taką płaską rzecz, niedużą. W zasadzie obiekt fotografowany, jeżeli chcemy go sfotografować bez jego zgody, oczywiście jest to możliwe, bo jeżeli się osoba znajduje w miejscu publicznym, w takim, które, które umożliwia fotografowanie, robienie tego zdjęcia, właściwie ta osoba, która jest przed nami, nigdy nie wie, czy my sobie coś oglądamy w tym, <laughs> czy ustawiamy, nie? I to już jest taki moment, że właściwie robimy zdjęcia w, takie, jak chcemy, a w momencie, jak już ta osoba tam mówi nie chcę, nie chcę, nie chcę, to już mamy pięć zdjęć. <laughs> To jest taki tego.
Czy to jest zgodne z prawem?
Częściowo, to znaczy, no jeżeli, tak jak mówię, osoba znajduje się w miejscu publicznym, nawet jeżeli to jest plaża, ale no nie wykracza poza takie normy cywilno-prawne, to znaczy no, ktoś tam korzysta z tej, nie jest to przede wszystkim prywatna plaża, tylko publiczna, nie? Jeżeli nawet jest to e, jakaś tam miejsce na ulicy. Więc takie zdjęcia sprzedaje się w, jako tak zwane dla redakcji. Sprzedajemy te zdjęcia wykonane na przykład aparatami komórkowymi z osobami na pierwszym planie. Nie musimy mieć zgody, ale musimy, muszą, muszą te zdjęcia coś przedstawiać. Jest na przykład, przekładając to na taki prosty język.
Jakiś zamysł artystyczny, prawda?
Teraz była na przykład taka w Polsce sytuacja, kiedy w koło, w koło kościołów wchodzą procesje. No i właśnie sfotografowanie takiej procesji nie wymaga. Na przykład ja mam bardzo dużo takich zdjęć, które tam udaje mi się sprzedawać, poświęcenie koszyków. Więc cała masa takich rzeczy, oczywiście trudno, żeby była bez ludzi. Są ludzie, z tym, że w tym wypadku takie, to jest taka wiązana transakcja z tym, kto kupuje, sprzedajemy informacje. A więc informujemy, gdzie to było zrobione i tak dalej.
Wracając do telefonów komórkowych, czy lampa błyskowa w telefonie może się równać z lampą błyskową w aparacie fotograficznym?
Tam jest taka sytuacja, że jest taka lampa jak tak zwana wbudowana i ona, można ją wyłączyć oczywiście, ale ona błyska w momencie potrzeby. Ale oczywiście można ją wyłączyć. I jest taka możliwość na przykład używania w studiu przez to, że możemy założyć odbiorniki na błysk, a więc na, te, na ten podniesione światło tam do, do jakiegoś do jakiegoś stopnia. I wtedy używamy w studiu normalnie przy fleszach. Tylko oczywiście musimy te odbiorniki sobie jakoś tam zorganizować.
Ale w plenerze wyłączamy lampę błyskową.
Tak, możemy ją wyłączyć i oczywiście robimy wtedy sobie bez, a więc bez ingerencji dodatkowej, chociaż zależy, co chcemy osiągnąć, bo jeżeli na przykład robimy w pełnym słońcu, gdzie się robią jakieś cienie i tak dalej, to być może, że taka lampa jest nawet mile widziana i zbawieniem dla fotografa.
A jakimi jeszcze zasadami kieruje się fotografia w plenerze?
Taka najprostsza metoda to jeżeli fotografujemy, jak pani mówi, jak coś w plenerze, załóżmy jakąś kompozycję, las, niebo i tak dalej. Jest tak zwana trójpodział, jeśli chodzi o, o robienie tych zdjęć. Więc i to jest tak zwany podział cut, który dzieli to zdjęcie na różne fragmenty. Możemy użyć takiej specjalnej, w niektórych aparatach są już gotowe siatki, które się wyświetlają. Jeżeli nie, to możemy taką aplikację sobie dokupić różnej firmy, które albo, albo też darmową wprowadzić do siebie i wy, wy, wyświetla nam się siatka, która pokazuje nam tą, to trójpolowość, a więc ułatwia nam zrobienie dobrego jeszcze kadru. Takie rzeczy mamy w aparatach fotograficznych, ale oczywiście nie we wszystkich. Na przykład możemy wykorzystywać różne rzeczy z fotografii w tej telefonii komórkowej. A używamy blend odbijających światło.
Czyli warto mieć kartkę papieru białego złożoną w czworo w kieszeni.
Tak, może to być oczywiście tak. Tak jest, kartka papieru, może być kawał folii jakiejś aluminiowej, styropianu, który na przykład wykorzystamy w tym celu, żeby doświetlić pewne rzeczy. Jest to piekielnie świetna zabawa. Przez swój kształt, przez to takie, taką cieniznę, którą mamy, możemy sobie fotografować buta od podeszwy w taki sposób, że ktoś trzyma nogę lekko do góry albo coś tam i już fotografuje. Tam aparat nie wejdzie w ogóle, nie? Jest na przykład dla te, takie proste rzeczy.
Mhm. A jak można wykorzystywać swoją kreatywność w kierunku wykonywania tele...
A, no właśnie, tu mamy nawet taką uczennicę, która mnie zaskakuje. Ona ma też aparat, ale widzę, że lepiej się czuje z, z właśnie z aparatem z typu smartfon i zadziwia mnie wręcz pomysłowością, którą chyba ciężko by było właśnie wy, wy, wyciągnąć z aparatu fotograficznego.
To pozdrawiamy Madzie.
No jest tam, także możemy <laughs> tylko.
Nawet z nami siedzi. No to proszę teraz opowiedzieć o kreatywności Magdy.
No Magda właśnie, ona w takiej grupie się wybija, nie używa aparatu, tylko właśnie tego smartfona, nie używa efektów. Znaczy ona w tej chwili nawet wygrała nagrodę w takim wewnętrznym konkursie szkoły, zajęła drugie miejsce. Uważam, że spokojnie mogłaby pierwsze, no ale tu komisja i tak dalej zadecydowała inaczej.
A kto zajął pierwsze miejsce? Pan?
Nie, nie, no ja byłem w komisji <laughs> już. Ona używa świetnie światło, robi zdjęcia pod światło.
Robi w taki sposób, że naprawdę zastanawiające, że osoba w jej wieku chce się jej doszukiwać takich różnych rzeczy. Naprawdę wspaniale.
To jeszcze porozmawiajmy na zakończenie o selfie, takim bardzo modnym dzisiaj trendzie.
Tak, więc, więc jeśli chodzi o, no to wszyscy wiemy, że no całe to selfie tak nie byłoby możliwe, bo jak ten aparat trzymać, to już czasami półtorej kilograma waży i tak dalej, a tutaj piękne panie robią sobie, już nie mówię o, na tym patyku, ale powiedzmy sobie nawet z ręki można to selfie robić. Jak ktoś ma urządzenie, tylko to jeszcze lepiej. Różne aparaty mają różne jeszcze dodatkowo y, takie efekty, bym powiedział. No, według mnie góruje iPhone w tym. A więc takie robiące wrażenie, na pewno się pani kiedyś spotkała, takie lekko ruszającego się. Tryb H D R to w większości są, ale jednak tamten w tym, w tym iPhone'ie chyba jest najlepszy. On robi kilka zdjęć, dzięki temu taki powstaje ten ruch, ale przez wyłączenie tej aplikacji możemy sobie te zdjęcia wykorzystać, to znaczy właśnie dobrać to mrugnięcie oka, w którym momencie ono będzie najlepsze, załóżmy.
Uparcie wrócę do selfie. To główne założenie, żeby zrobić dobre selfie, to jakie by pan wybrał na pierwszym miejscu?
Selfie można robić od y, zwykłego, jakiegoś prostego aparatu za czterysta trzysta złotych, który jest również telefonem, nie? Do, do bardzo drogich właśnie tych iPhone'ów, które tam zamykają się nawet kilku tysięcy, sześć, siedem, osiem, dziesięć tysięcy złotych. Mamy możliwość fotografowania całej grupy klasy i my też, którzy fotografujemy, a więc nie fotografujemy na tej zasadzie, że stawiamy aparat na statywie, ustawiamy i to wszystko tego. Wyciągamy rękę, za nami cała klasa, no, mamy tysiące świetnych, uśmiechniętych buź. Oczywiście to młodzi ludzie robią, no i to samo jest samograjem oczywiście też, nie? Bo oczywiście gdyby w moim wieku tam za mną stało dziadków ileś, no to wtedy już nie wiem, czy takie zdjęcie byłoby takie fajne.
Też byłoby piękne. Bardzo dziękuję za ten pierwszy etap opowiadania o fotografii telefonem komórkowym, bo wierzę, że to jest bardzo szeroki.
Tutaj korzystając z tego, że w nazwie mamy użyte słowo Nowa Huta, jeżeli będzie kiedyś taka możliwość, zaznaczyć osoby, które w fotografii mają bardzo duże znaczenie, w przeszłości oczywiście, bo akurat ta osoba nie żyje, nazywa się Witold Michalik.
I to była zapowiedź następnego programu. Czekamy z niecierpliwością.
Dziękujemy.
Dziękuję pięknie. Artur Gawor, nauczyciel fotografii w Krakowskiej Rzemieślniczej Szkole Branżowej pierwszego stopnia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Nagadałem się o tej Magdzie, a Magda nie przyszła.